Witajcie! Dzisiaj kolejny film z serii D I Y z mojego mieszkania. I dzisiaj zajmiemy się pomieszczeniem, które moim zdaniem jest najbardziej reprezentatywne. Zatem przedpokój. Postanowiłam na Waszych oczach niewielkim kosztem, a na pewno mniejszym od generalnego remontu czy wynajęcia profesjonalistów, przemienić to pomieszczenie, tak by robiło wrażenie na każdym, kto do niego wejdzie. I tutaj wpadłam na pomysł, który odmieni każde wnętrze. Piękne, wyselekcjonowane grafiki. W tym temacie podjęłam współpracę ze specjalistami w tej dziedzinie i jest to dobrze znana na polskim rynku marka Desenio. Może to nie jest najlepszy pomysł. Dlaczego ty zawsze niebezpieczne narzędzia wybierasz? Jak chcecie się dowiedzieć, czym jest rodzicielstwo, to rodzicielstwo jest ciągłym odwracaniem uwagi dziecka od niebezpiecznych narzędzi. I zobaczcie na sposób ukrywania nie do końca reprezentatywnych rzeczy na swoich ścianach. Ja tutaj dzięki właśnie tym pięknym ramom zasłoniłam skrzynkę, która skrywa w sobie liczniki. Czułam się trochę, jakbym ukrywała sejf za obrazem i w sumie nawet spodobał mi się ten pomysł i szczególnie to, jak wyglądał efekt końcowy. Jako że jestem osobą, która bardzo szanuje swój czas, bo ma go niewiele, nie lubię go tracić na selekcjonowanie czy wybieranie obrazów. Tutaj skorzystałam z takiej opcji na stronie Desenio, gdzie przejrzałam inspirację i wybrałam gotowy zestaw do swojego pomieszczenia, bo można było wybrać sobie na przykład inspirację do przedpokoju. Ale też postawiłam na swój niewielki akcent. Myślę, że już widzicie, który obraz wybrałam osobiście. Sami zobaczcie, jak tylko po takim zabiegu odmieniło się to pomieszczenie. Jeżeli Wy szukacie tego typu rozwiązań do swojego mieszkania, to zostawiam Wam tutaj kod rabatowy, z którego możecie korzystać. Jeżeli interesują Was szczegóły na temat tej promocji, zajrzyjcie do opisu, tam też znajdziecie adres strony właśnie z tymi grafikami. Ale jak wiecie, kocham D I Y, więc w tym odcinku nie mogło go zabraknąć.
Ale powiem Wam szczerze, że jesteśmy po wielu godzinach pracy i na koniec bardzo się zdenerwowałam, bo szafka, którą dzisiaj dla Was robiłam, trochę nie do końca mi wyszła, do czego muszę się przyznać. Efekt jak efekt, wygląda ładnie, ale mnie do końca nie zadowala, także jeżeli wpadniecie na podobny pomysł, to róbcie nie na czas, a na jakość i naprawdę postarajcie się każdy krok wykonać sumiennie, bo ja tego nie zrobiłam i trochę mi się praca i końcowy efekt posypały, także bądźcie wyrozumiali. Także na warsztat wzięłam szafkę na buty ze zwyczajnej Ikei, ona chyba kosztowała sześćdziesiąt złotych. Do przemiany takiej szafki potrzebujecie papieru ściernego, benzyny do przemycia powierzchni, rękawiczek, farby, wosku, pędzli, uchwytów i gorącego kleju lub wkrętarki. Pamiętajcie, by dokładnie, naprawdę dokładnie zetrzeć powierzchnię szafki papierem ściernym, bo jeżeli nie zrobicie tego, to możecie mieć niezłe kółko na sam koniec, jak będziecie chcieli postawić szafkę w odpowiednim miejscu. Nie pytajcie, skąd to wiem. Następnie przemyjcie powierzchnię benzyną. Pomalujcie dwiema warstwami farby wybranej przez siebie osobiście. Zabezpieczcie woskiem, o ile taki macie, lub po prostu pozostawcie do porządnego wyschnięcia każdą warstwę. Z powodu braku wkrętarki, chociaż powinnam już ją zakupić, to najwyższy czas, zdecydowałam się na gorący klej, bo nigdy on mnie nie zawiódł i naprawdę ratuje mi tyłek w wielu sytuacjach. Także swoje uchwyty do tak lekkiej szafki postanowiłam przyczepić za pomocą gorącego kleju. I oto widzicie na załączonym obrazku, jak prezentuje się moja odmieniona szafka na buty z kilkoma niedociągnięciami. Przejdźmy do kolejnego pomysłu, który wyszedł mi trochę lepiej, chociaż też nie odbyło się bez fuck-upów, jak na przykład zerwana ściana czy ogromne dziury po wiertarce. Ale liczy się efekt końcowy, naprawdę. W tym temacie postawiłam na kwietniki, które znalazłam w budowlanym supermarkecie na promocji. Wybrałam również kwiaty, które idealnie nadają się do pomieszczeń zacienionych. Dobrałam do tych kwiatów doniczki i takim sposobem za pomocą wiertarki i mojego wspaniałego operatora te kwietniki znalazły się na ścianie.
Pamiętajcie o odpowiednim dobraniu roślin do pomieszczenia, w którym mają się one znaleźć, bo możecie się zrazić do posiadania jakichkolwiek roślin w przyszłości, gdy te szybko umrą po prostu. A na koniec, żeby pomieszczenie było jeszcze piękniejsze i wyglądało na bogato, dodałam kilka kwiatowych akcentów, bo kocham kwiaty i mam ich ponad trzydzieści w domu. I dla jasności, ta komoda, która jest pod obrazkami Desenio, też jest mojej własnoręcznej roboty, ale to kosztowało mnie tyle pracy, że musiałabym chyba ten odcinek nagrywać przez trzy miesiące. Operatorzy chętni? <laughs> Ocencie metamorfozę mojego przedpokoju i najlepiej będzie, jak odpowiecie w komentarzach, jakie pomieszczenie chcielibyście zobaczyć kolejnym razem. Pamiętajcie o kodzie do Desenio. Tutaj macie mój kod, szczegóły w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No a na koniec pokażę Wam pole po pięciu minutach z ciocią, kiedy nagrywamy tę setkę. Oddawałam czyste, a sami rozumiecie. Nara. Pa. Idę ją kąpać. Sorry. <laughs>